Siema was wszystkich bardzo serdecznie, wam wszystkim. Dobra, walić to. Yy, no, ja chcę tylko powiedzieć, że sorry, że dzisiaj nie było filmu. Byłem w Gniewkowie na spotkaniu strongmanów. Yy, <laughs> ogólnie ja już chciałem wrzucić jeden film, nie? Yy, ale powiedziałem kulturystów, a to nie są kulturyści, tylko strongmani. Pomyliło mi się, ja myślałem, że to jest to samo. Dobra, walić. Yy, więc no. Mm, przepraszam. Po prostu. Możliwe, że przez dwa dni, trzy dni nie będzie odcinków. Dzisiaj, jutro na przykład. Bo po prostu będę wypoczywał, bo cztery godziny z, w upalnym słońcu <laughs> nie jest dobrze. No. Ogólnie pozdrawiam wszystkich, co byli także. Pozdrawiam także wszystkich y, ludzi, którzy uczestniczyli w tym konkursie, na przykład. Mm, no dobra, <laughs> nie pamiętam, kto tam akurat był. No, sorki, tak, ale no. No nie powiem wszystkiego. No bo też, no dużo po prostu było osób. Może później sobie przypomnę i wam powiem yy, czy coś. Nie wiem, możecie na przykład na Discorda wbić. Kruki, Kruksona, tam będzie. Więc dobra, po prostu był z wami Krukson. Lajkujcie, subskrybujcie mój kanał i tak dalej. Mam nadzieję, że y, szybko będą inne filmy. I po prostu weźcie. No dobra, po prostu miłego oglądania następnych filmów, a nie wiem. Ja idę się położyć i oglądać coś na YouTubie. Pa, pa.